Siemanko wszystkim na moim kanale, dzisiaj kolejny odcinek oczywiście z FIFA Mobile, ale zanim zaczniemy, chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym, jak i pod każdym innym filmikiem na moim kanale, zostawienia subskrypcji i oczywiście zostawienia komentarza dla zasięgu. Jeśli zrobiliście już te trzy rzeczy, czyli tak zwany klasyczny hat-trick, to zapraszam was do oglądania odcinka. Głównym tematem odcinka będzie oczywiście upgrade składu, bo sto dziewięćdziesiąt siedem overalla to jest dużo, ale jak na ten etap gry mogłoby być o wiele, wiele więcej tego overalla. Ostatnio E A Sports dodało nam bardzo świetną ofertę, jeśli chodzi o flash sale, czyli yy, zazwyczaj te oferty pojawiają się na mm, Czarny Piątek, ale dzisiaj, yy, teraz pojawiły się właśnie przed świętami. Yy, No i tak, wchodząc do story mamy od razu na widoku cztery potężne ikony. Pierwszą jest oczywiście Ferenc Puskás, boost fenomenalny, bo kupiony. Mm, overall sto dziesięć plus dwadzieścia ranków. No i kupując jego, czyli ikonę, dostajemy w zamian milion dwieście treningów X P, pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt skill boostów, no i pięć milionów coinsów. To jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra, więc wręcz fenomenalna i rzadko spotykana oferta mm, y, od E A Sports. To wszystko za sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt gemów. To, to jest po prostu no, mm, no fenomenalnie. No, co tu długo mówić, no genialna oferta, aż nie mogę się nacieszyć, bo mm, rzadko, naprawdę rzadko można spotkać taką ofertę od E A Sports i trzeba naprawdę korzystać z niej, bo rzadko się, bo często się nie zdarzy. Ja natomiast wezmę Emanuela Petita, mm, lewego obrońcy z, yy, mm, z tych ikon. Kupuję go za sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt gemów. Yy, w zamian dostajemy oczywiście te wszystkie nagrody, które mówiłem wam, więc pięć tysięcy, pięć, pięć tysięcy, pięć milionów coinsów dostajemy skill boostsa, a także treningi, które i tak się nam przydadzą. Mm, oprócz tego oczywiście możemy sobie kupić wszystkie ikony, jeśli chcemy. Ja akurat kupię tylko jego. Oprócz tego dostaliśmy też oferty oczywiście za zwykłą kasę, a także różne, e, tak zwane party bagi, jeśli chodzi o wizerunek, więc to jest taki party bag. Za dwanaście i pół tysiąca gemów możemy kupić około, nie około, tylko aż pięćdziesiąt milionów coinsów, które naprawdę mogą się mocno przydać na ten etap gry. Mm, a ja oczywiście to kupię, możemy to kupić trzy razy, ale ja kupię tylko raz, bo gemy mogą mi się trochę przydać. I mamy dziewięćdziesiąt milionów coinsów, a jeszcze wczoraj miałem milion pięćset, więc szybko poszło. Mm, pewnie się zapytacie, jak ja to zrobiłem. A no, miałem kilku piłkarzy jeszcze do wystawienia na, na rynek i wystawiłem tam dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa overalla. Mm, poszedł też Messi, dziewięćdziesiąt dwa Team of the Week, bardzo dawna, bardzo dawna karta. Jedna z pierwszych, jeśli chodzi o y, eventową kartę w tej Fifie, więc y, fajnie, że ją jeszcze miałem w klubie. Poszła ona za około osiem milionów, więc genialny mm, zysk. Dostajemy też y, możliwość kupienia za dwanaście i pół tysiąca aż pięćdziesiąt tysięcy gemów, więc nie gemów, tylko yy, skill boostów. Tak samo z y, treningami. Jak widzieliście, mój skład się zbytnio nie zmienił, a dokładnie się nie zmienił, e, ale zostało nam do kupienia skill boosty właśnie, więc tak, kupujemy mm, za siedem i pół miliona skill boost do obrońców, czyli Destroyera, mamy już go na dwudziestym poziomie, więc fajnie. Kupujemy również crossing do... No właśnie, no Davisa nie kupujemy, bo przypomniało mi się, że <laughs> muszę przecież wsadzić tego e, Petita, którego właśnie teraz odebrałem. Wsadzamy oczywiście wszystkie statystyki niemalże są o wiele lepsze od e, Davisa, a oprócz Pace'a, ale Pace, jeśli ulepszymy jego e, boost, będziemy mieli o wiele szybszy niż mamy. Kupujemy boost. Y, Przypomniałem sobie, że mam oczywiście tego Hakimiego, tego lepszego, ten Ultimate, y, mm, którego odebrałem, ale brakowało mi tam boostu właśnie, żeby kupić. Teraz dobra okazja naszła, żeby kupić te skill boosty wraz z skill boostami i wzięciem Petita, więc fajnie się to wszystko złożyło. Sprawdzę tylko, czy mi się tutaj nagrywa. Mm, tak, nagrywa się wszystko, mam nadzieję. Jeśli nie, no to przykro mi bardzo, ale to był mój błąd. Eee, wydajemy znowu sporą ilość ski, e, coinsów, bo już mamy pięćdziesiąt osiem milionów, a przed chwilą pamię-, pamiętajcie, że miałem e, <laughs> dziewięćdziesiąt, to szybko leci. I co? E, zostało nam mm, kupić boost do e, Lukaku. Mm, to może jeszcze chwilę zaczekam. Target Man do Ronaldinho.
To kupujemy oczywiście, bo Ronaldinho będzie z nami już do końca yy, gry. Czyli kupujemy najpierw za pięć milionów, teraz za siedem i pół milionów coinsów, żeby już mieć go na dwudziestym poziomie. I uwaga, mogę nawet na dwudziesty pierwszy poziom. A to, a zobaczcie, a teraz płacimy cztery miliony, więc dochodzimy do tego pewnego etapu i coinsy się zmniejszają. Bardzo dziwny zabieg, jeśli chodzi o E A Sports. Nie wiem, ja się nie znam na tym. Mm, do Maradony? Tak, nie, nie, to do Rashforda. Eee, no to też kupujemy już tam, tak jak mówiłem, już nie zwracam uwagi na te skill boost, czy to wydaje, czy to nie wydaje dużo kasy, czy to mam cztery skill boost, czy to dziesięć w tym zespole, bo już naprawdę mam takie, taką obojętność na to wszystko, bo wiem, że to za chwilę będzie koniec tej Fify i nie warto się jakby pruć o to. Mm, I muszę wam powiedzieć, że chyba, mówię chyba, ale nie dam rady ulepszyć wszystkich skill boostów. Został mi dribbling. Dribbling ma u mnie Jadon Sancho. No to Jadona na chwilę zostawię. sto dziewięćdziesiąt osiem overalla, więc fajnie, fajnie. Eee, ulepszmy sobie Varana na sto dziesięć, żeby tu już naprawdę fajny był ten overall. Wrzucamy sobie skill, nie skill boost, tylko training. Mm, i jeszcze trochę pozostałych. Ok, płacimy pięć milionów, no dobra. I powiem wam, że no z tych dziewięćdziesięciu milionów zostanie <laughs> naprawdę chyba nic. Jeden rank, żeby sto dziewięćdziesiąt dziewięć mieć, więc y, to za chwilę zrobimy. Tutaj Jadona Sancho również ulepszamy na sto dziesięć. Yy, gdzie są te treningi? Ok, tutaj są. Powiem wam, że trochę klikania będę miał. I ok, dobra. Yy, również płacimy pięć milionów i ulepszamy go na sto dziesięć, tak jak Rafaela Varana. Mm, tutaj sto dziesięć, tutaj sto dziesięć. Jeśli chodzi o ranki, tak mam tak trochę pogma-, po-, pogmatwane tutaj, yy, więc yy, ranki to jeszcze dobra. Jeszcze ranków yy, nie będę aż tak dużo wbijał. Patrzę, czy za perki mogę kupić. <clears throat> Czy mogę kupić overall? Yy, nie, dziewięć tysięcy mi zabraknie, więc yy, jeszcze sobie chwilę poczekam. Hmm, teraz tak myślałem, może tego Beckhama ulepszy na kolejny overall. Płacimy dwa i pół miliona. I mamy już go na <clears throat> sto dwunastym.
I mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Ok, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeden rank brakuje, żeby mieć y, skład na dwieście. Tak myślę, kogo by tu wrzucić? Y, może wrzućmy na Varana już. Kolejnego piłkarza dziewięćdziesiąt siedem plus, ok. No to szukamy sobie jakiegoś piłkarza dziewięćdziesiąt siedem. No i mamy tutaj, no to weźmy sobie tego Romuna. Płacimy trzy miliony. Powiem wam, że ostatnio mnie złapała trochę choroba i nie chcę odpuścić. I mogę sobie tak trochę pociągać tym nosem w to i we w te, więc jeśli wam to przeszkadza, to bardzo was przepraszam, ale to już nie jest yy, mm, uzależnione ode mnie, więc bardzo was przepraszam za to. Ale wracając do składu, mamy już dwieście overalla, więc fajna naprawdę cyfra. Pojawiła się pierwszy raz ogólnie w mojej historii grania w FIFA. Ten składzik już naprawdę potężnie wygląda, wszyscy powyżej stu dziesięciu overalla. Wszyscy, no nie, oprócz bramkarza, ale z bramkarzem mam taki kłopot, że próbuję kogoś tam tutaj znaleźć, ale no mam niby tego Fabiańskiego patriotycznie dosyć, ale musiałbym wrzucić ponad yy, czternaście ranków, więc trochę tak mi się nie opyla. Plus jeszcze musiałbym ulepszyć ten boost około czterna-, do czternastu, do piętnastu nawet ulepszeń, więc to też wiąże się z tym, że będę miał, musiał wydać około pięćdziesięciu milionów na, na ulepszenie jego, więc czekam, aż yy, pojawi się jakiś dobry bramkarz z rankami, plus jeszcze z boostem, którego posiadam, więc trochę sobie chyba poczekam. Ja jak nie znajdę żadnego bramkarza, to po prostu mm, coś tam wykombinuję, ulepszając tego Dmitrowicza albo tego Fabiańskiego jednak. Zostało nam sześć milionów, więc tak myślę, myślę, myślę. No mogę ulepszyć boost do bramkarza, mogę ulepszyć boost do yy, Jadona Sancho i chyba ulepszę tego do Jadona Sancho za pięć milionów. Wtedy mam na dziewiętnastym poziomie i okej, nie mogę już go ulepszyć na dwudziesty. Mm, a do Lukaku prawdopodobnie będę mógł tak, tylko za siedem i pół miliona mogę go ulepszyć i nic więcej. No i dobra, no i wyszedłem na zero, plus trzy overalla, jeśli chodzi o cały skład. Mm. Kolejnym ruchem będzie raczej wyrównanie ranków, czyli do takich dwudziestu prawdopodobnie będę chciał dojść do na każdym zawodniku, żeby to ładnie jakoś wyglądało. No i co? No i będę próbował tam coś wykombinować. Tak jeszcze myślę nad napastnikiem, no nie? Bo ten Lukaku jest naprawdę przekocurem.
Ale wiecie, że ja nie lubię grać tym samym napastnikiem przez cały czas. Tak myślałem nad tym Ferencem Puszkaszem, który no wygląda fenomenalnie. Plus jeszcze mu boost miałby ten sam co Ronaldinho, więc nic tak naprawdę nie musiałbym kupować, tylko tak naprawdę jego. No ale ten jego wzrost metr siedemdziesiąt dwa mega by przeszkadzało w graniu w hit to hit na przykład. Musiałbym zmieniać go z Lukaku. Albo tego Linekera też planowałem wziąć, który też ma boost y, jak y, Second Striker, jak kuźwa ten mm, Rashford. Tylko no nie wiem właśnie, tak myślę, myślę i nie wiem, czy coś wymyślę, czy też nie, czy też tak myślałem właśnie tu, czy tamto, czy to, czy to. A teraz sobie tak przypomniałem, że przecież chyba muszę w Star Store wydać te punkty. Mam ich dwieście siedemdziesiąt, a mogę za trzysta punktów kupić cztery i pół miliona, więc dobra, no to jednak nie dam rady. Więc muszę sobie poczekać te siedem, yy, siedem <clears throat> dni. Natomiast tutaj mogę sobie odebrać yy, nagrodę za to, że wydałem siedemset, yy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy końców, więc git. No i co? No i tak myślę, myślę i nie wiem, czy będę kupował tego napastnika. Jeśli tak, to to dam wam oczywiście znać. I co? No to już chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, a także komentarz dla zasięgu. Ja się z wami żegnam i słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Piona!